Monster Hunter Rise ma tylko jedną naprawdę poważną wadę. Gra jest nieco za łatwa. Przez pierwszych 50 godzin. Ale na szczęście, gdy już skończymy ten samouczek, zabawa się rozkręca.
Zagrajnik TV.
Czekałem na Monster Hunter Rise, odliczałem dni do premiery tej najnowszej gry Capcomu i jednocześnie bałem się jej. Bałem się, że nie ogarnę. Znowu. Bo choć niby grałem dawno temu w legendarny Freedom Unite na PSP, 13 lat temu. Jestem stary. A w Monster Hunter World spędziłem dobrych kilkadziesiąt godzin, to nigdy, przenigdy, ani przez moment nie poczułem, że tak naprawdę ogarniam. I rzeczywiście, pierwszy kontakt z nowym Monster Hunterem był bolesny. Co najmniej. Tak jak się spodziewałem, z tego co nauczyłem się w Worldzie, nie pamiętałem już niemal nic, a ogrom samouczków i ekranów z poradami był przytłaczający. Wiedziałem jednak, że muszę przebrnąć przez tych pierwszych kilka najtrudniejszych godzin, pełnych szczegółowych opisów i całego morza mechanik, że nie mogę się poddać, bo w nagrodę będzie mnie czekać fantastyczna przygoda. Od tego momentu minęły 2 tygodnie, na liczniku w grze stuknęło mi 60 godzin, a Monster Hunter Rise to jak dotąd najlepsza gra, w jaką grałem w tym roku. I wszystko wskazuje na to, że będę grał jeszcze długo, bo zabawa dopiero się rozkręca, a ja nawet zacząłem ogarniać chyba. Znaczy nie, że stałem się jakimś mega wymiataczem, ale chyba po raz pierwszy nie jestem też totalnym leszczem. Niby od czasu premiery Monster Hunter World ta uwielbiana przez Japończyków seria zdobyła w końcu uznanie także na zachodzie, a jednak nadal mam wrażenie, że wielu graczy skreśla ją na wstępie w obawie, że nie ogarną. Z jednej strony zupełnie mnie to nie dziwi, bo jak słyszeliście, nawet dla mnie każdy powrót do Monster Hunter był bolesny i gwarantuję wam, że wasz pierwszy kontakt też taki będzie, a z drugiej, jakaż to wielka szkoda nigdy nie doświadczyć radości z upolowania wyjątkowo tłustego i wściekłego wirtualnego zwierza. Ale choć kieruję ten materiał właśnie głównie do laików, którzy nie mają pojęcia, czym Monster Hunter jest, no bo przecież weterani pocinają w Rise'a od premiery, dziś wyjątkowo nie będę was przekonywał, że to gra dla każdego. Jak to mam w zwyczaju? <clears throat> Danganronpa. Ba, uważam, że jest wręcz odwrotnie. Akurat Monster Hunter skrojona jest pod bardzo specyficznego odbiorcę. Co jednak nie zmienia faktu, że i tak polecam przekonać się o tym na własnej skórze. Albo choć obejrzeć ten film w całości, żeby w końcu dowiedzieć się, o co do licha cały ten hałas i czemu każdy, kto już Monster Hunter wsiąknie, jest w stanie spędzić na polowaniach na potwory dziesiątki, setki, a nawet tysiące godzin. Czemu tak wielu graczy gra niemal tylko i wyłącznie w Monster Hunter? Na pytanie, na czym tak właściwie polega Monster Hunter, całkiem nieźle odpowiada już sam tytuł gry, bo tak, chodzi w niej o polowanie na potwory. Monster Hunter. Wszystko się wokół tych polowań kręci, wszystko z nich wynika i wszystko do nich prowadzi. A że potwory te są olbrzymie, przyjmują na klatę setki naszych ciosów i potrafią zmieść nas z planszy jednym uderzeniem, To dodatkowo można jeszcze określić Monster Hunter grą w walkę z bossami. W największym skrócie zabawa wygląda więc w ten sposób. Przyjmujemy zlecenie na tłustego, wściekłego zwierza. Docieramy na miejsce zlecenia, kierujemy się do naszego celu, zbierając po drodze wszystko, co nam się napatoczy, a potem walczymy. Walczymy, aż nie zdechnie zwierz albo my, co potrafi zająć 20, 30 albo nawet 50 minut. Ale więcej już nie, bo 50 minut to limit czasowy większości zadań. Po wszystkim wracamy do bazy, bierzemy kolejne zlecenie i tak w kółko właściwie. Przez 100 godzin albo 1000? Ale to w największym skrócie, bo gdy opisać grę nieco bardziej szczegółowo, to między przyjmowaniem zlecenia a walką jednak dzieje się jeszcze parę rzeczy. Przed wyruszeniem w drogę warto otóż, no, zebrać drużynę, a czego się spodziewaliście? No serio, trzeba zdecydować, jakiego koleżkota i kumpsa weźmiemy ze sobą, bo w tej części można mieć ich całkiem sporo, a poza klasami postaci różnią się też losowym doborem umiejętności. Następnie warto poczytać o naszym celu. Jak walczy, jakie są jego słabe punkty, no i co i kiedy z niego wypada. Musimy też dobrać odpowiednią zbroję, mając na uwadze umiejętności przypisane do każdej części oraz to, na jakie żywioły czy efekty powinniśmy budować odporność. Koniecznie trzeba też uzupełnić zapasy jedzenia, mikstur, pułapek i amunicji, jeżeli będziemy walczyć z dystansu, a także przydatnych gadżetów, jak choćby różnego typu bomb. No i trzeba też coś wszamać, dzięki czemu zyskamy dodatkowe bonusy do określonych statystyk i będziemy mogli zobaczyć taką słodką animację. Najważniejszy jest jednak dobór odpowiedniej broni, jeżeli walczymy więcej niż jednym typem, ale do tego jeszcze w tym filmie przejdziemy. Tyle w kwestii przygotowań do samej misji, a przecież między każdym zadaniem zaglądamy jeszcze do kowala, żeby wykuć nowy sprzęt lub ulepszyć już posiadany, sprawdzamy, czy u sklepikarza nie ma jakichś obniżek, wysyłamy naszych kompanów na trening i bojowe lub handlowe misje, na latawcach lub łodziach podwodnych, albo zatrudniamy zupełnie nowych kompanów. Do diaska, po 60 godzinach gry dowiedziałem się, że co 5 wykonanych zadań można też odwiedzić naszą sówkę, bo ta przynosi dla nas do gniazdka wartościowe przedmioty. A no właśnie, w grze jest sówka, jest super słodka. I wszystko to czysto hipotetycznie możemy powtarzać w nieskończoność, bo widzicie, w Monster Hunter nie ma żadnego ostatecznego celu. A już na pewno nie jest tak, że gra kończy się po zabiciu wszystkich 35 potworów. Wręcz przeciwnie, jednokrotne ubicie jakiejś gadziny to dopiero początek ubijania tej konkretnej gadziny. A im bardziej podoba nam się to, co możemy stworzyć z zebranych z niej łupów, tym częściej będziemy musieli z nią walczyć, żeby mieć więcej łupów na wszystkie wymarzone bronie i pancerze. Tak, słowo, którego szukacie, to grind. Brzmi kiepsko, co? Powtarzanie po wielokroć tych samych walk po to, żeby zdobyć materiały na jakąś zbroję czy miecz, które pozwolą nam stoczyć jeszcze więcej tych samych walk, żeby mieć jeszcze lepszą zbroję i miecz, na jeszcze więcej tych samych walk, po to, żeby... Brzmi kiepsko, ale na szczęście tylko brzmi. Bo walki wykonane są tu po mistrzowsku i po prostu nie możemy się doczekać, aż znowu rzucimy się w ich wir. Ale fakt, że każda walka zbliża nas do nowej zbroi czy miecza, nie jest oczywiście bez znaczenia. <clears throat> A walka jest tak fajna z kilku powodów. Po pierwsze, dzięki temu, jak zachowują się potwory. A zachowują się, no cóż, prawie jak żywe stworzenia. Czasem atakują nas raz za razem, nie dając ani chwili wytchnienia. Czasem muszą chwilę odpocząć, a czasem zranione i przerażone wpadają w furię, zachowując się zupełnie nieprzewidywalnie i mamy wówczas to fenomenalne poczucie, że stoimy twarzą w twarz ze ślepą, dziką i pierwotną siłą.
Oczywiście każdy potwór ma tu pewną paletę ruchów i zachowań, których możemy się nauczyć, szczególnie że część z nich stosuje tylko w określonych sytuacjach, gdy na przykład jesteśmy bliżej lub dalej, ale tak jak w przypadku zwierząt bywa, części ataków i zachowań nie jesteśmy w stanie przewidzieć w żaden sposób. Dzięki temu, to po drugie, każda walka jest tu inna. Raz wszystko idzie po naszej myśli, a raz przeciwnik miota nami jak szatan. Raz potwór ani razu nie użyje znienawidzonej przez nas umiejętności, a raz będzie ją na nas uskuteczniał bez przerwy. Raz walka będzie spokojna i taktyczna, a raz będzie od nas wymagała ciągłego skupienia do granic wytrzymałości. Wpływa na to nie tylko zmienny temperament stworów, poziom zadania, czy nawet rozmiar okazu, z jakim się mierzymy, bo raz trafimy na nędzny chuchro, a raz na potężnego basiora, ale też okolica, w której akurat będziemy toczyć walkę, bo przecież potwory spontanicznie przemieszczają się po mapie, no a my za nimi. No i w końcu po trzecie, walka jest tu tak świetna, nawet na raz z jednym i tym samym potworem, dzięki mnogości dostępnych broni i temu, jak świetnie przemyślana jest każda z nich. Mówiąc krótko, każda broń to jakby inna gra, no i nie ma w tym ani trochę przesady. Fakt, na pierwszy rzut oka może się zdawać, że model walki dowolnym orężem jest tu banalny, bo zazwyczaj mamy tu lekki, średni i ciężki atak, blok i unik. Więc co to za filozofia, ktoś zapyta? Otóż pomijam fakt, że każda broń to także inne kombosy, zupełnie inny ciężar i szybkość poruszania się oraz wyprowadzania ciosów, ale przede wszystkim każda broń to zupełnie inny styl zabawy i inna związana z nią mechanika. Bronie, którymi ja dotąd walczyłem i które jako tako opanowałem, to lancopał, róg łowiecki, owadzia glewia i lekkie łukodziałko. I no, każda z nich to kompletnie inna bajka. Lancopał pozwala wcielić się w tanka i zamiast unikać ciosów przeciwnika, po prostu je blokować, by w dogodnym momencie nadziać niemilce na naszą lancę, albo no, wypalić z niej, bo to w końcu lancopał. Róg łowiecki to ciężka, bezwładna broń, w której każdy źle pomyślany atak może nas potencjalnie wystawić na stratowanie, ale łączy on potężne obrażenia z generowaniem równie potężnych wzmocnień dla nas i naszych towarzyszy. Owadzia glewia to dla odmiany broń dająca nam niesamowitą mobilność i pozwalająca pozostawać w powietrzu poza zasięgiem dużej części ataków nawet i przez kilkanaście sekund, zaś łukodziałko to pozornie dość konwencjonalna broń zasięgowa, która jednak poza żonglowaniem różnymi typami amunicji pozwala zastawiać na potwory pułapki wybuchowe. Opanowanie podstaw każdej z tych broni to obligatoryjnie co najmniej pół godziny nauki na placu treningowym, no a potem można już powoli dążyć do perfekcji, by tak po 10 godzinach czuć się w miarę pewnie. Ale tylko walcząc z tą konkretną bronią, bo jako się rzekło, każda kolejna to zupełnie nowe mechaniki, inny ciężar, inna motoryka i nauka od zera. A że jest ich 14, to jeżeli ktoś zacznie odczuwać przy Monster Hunter znużenie, trzeba tylko zmienić broń. Albo odblokować gdzieś tak w okolicach 50 godziny nowe, przełączane umiejętności dla każdej broni, które niejednokrotnie diametralnie zmieniają sposób ich użytkowania i wymagają nauki zupełnie nowych taktyk. Boże, jak ja kocham tę grę, no nie mogę. No właśnie i oto kolejny powód, dla którego od Monster Hunter nie można się oderwać, mimo że niby ciągle robimy to samo. W sensie bijemy te same stwory. W grze ciągle pojawiają się jakieś nowości. Okienka tłumaczące nowe mechaniki nie przestają się pojawiać po 10 godzinach gry, ani po 20, gdy obejrzeliśmy już napisy końcowe, ani po 30, gdy dawno już przekonaliśmy się, że te napisy oznaczały tylko ukończenie podstawowego samouczka, ani po 40, Ani nawet po 60. Czasami te nowości to duże rzeczy, jak właśnie przełączanie umiejętności broni, a czasami zupełnie małe, jak malowanie pancerza. Ale cholipka, ci dranie z Capcomu dobrze wiedzieli, że po 50 godzinach gry możliwość pomalowania w końcu swojej zbroi to będzie właśnie to, z czego gracze będą cieszyć się najbardziej. To znaczy po 50 godzinach można użyć tylko jednego koloru do danego fragmentu zbroi. Kiedy będzie można użyć dwóch, to nie wiem, może po 70, a może po 80? No nie wiem, nie wiem, ale kurde, nie mogę się doczekać. Ale chwila, moment, ej, ej, stop! Przecież wszystko, co właśnie powiedziałem, można było odnieść do właściwie dowolnej części Monster Hunter. A przecież to film o Rise, najnowszej i najlepszej części, która wnosi do serii olbrzymi ładunek nowości i właśnie o tym chciałbym teraz pogadać. Kablobaki, czyli takie robaki wytwarzające świetliste kable, nić, służące nam tutaj za coś w rodzaju linki z hakiem, czy raczej pajęczej sieci. Pozwalają nam się one dostać w niemal każde miejsce na mapie, a przede wszystkim w niesamowitym stopniu zwiększają one naszą mobilność podczas walki. I o ludzie, ależ to wszystko zmienia. Nagle w Rise można błyskawicznie pozycjonować się podczas starć, nawet mając w łapie taką ciężką broń jak lancopał czy róg bojowy. Dotąd, żeby szybko zbliżyć się lub oddalić od potwora, trzeba było otóż schować broń, co zawsze zajmuje zbyt wiele czasu, i biec. Teraz nadal można schować broń, ale zamiast biegania można do przeciwnika doskoczyć albo od niego odskoczyć, lub też użyć kablobaka nadal będąc uzbrojonym, bo każda broń daje tu dostęp do innych specjalnych kablobakowych umiejętności. Ofensywnych, defensywnych i, no cóż, mobilnych. A już ten ślizg pozwalający nam w ułamku chwili dostać się za plecy naszego wroga, gdy walczymy lekkim łukodziałkiem, to jeden z moich ulubionych, a z całą pewnością bardziej spektakularnych ruchów. No dobra, ale jeżeli myślicie, że latanie na kablobakach podobne jest od choćby do takiego Spidermana, no to nic bardziej mylnego. W Spidermanie bujanie się na sieci to dziecinnie prosta, szalenie płynna i niezwykle widowiskowa igraszka. Czyli totalne przeciwieństwo Monster Huntera. Odpalanie kablobaka zawsze trwa tu o te 2 albo 3 ułamki sekundy za długo. Ich zasięg jest stosunkowo niewielki, a nasza postać wcale nie porusza się w powietrzu z gracją, czemu właściwie ciężko się dziwić, skoro zazwyczaj odziana jest w ciężką zbroję. To w połączeniu z faktem, że po użyciu kablobaki przez jakiś czas się odnawiają, powoduje, że zawsze, gdy wykonamy manewr nieudolnie, boleśnie odczuwamy tego konsekwencje. Ale wiecie co? Właśnie dlatego, że to wszystko zdaje się być na początku tak ociężałe, trudne i nieintuicyjne, że zanim opanujemy kablobaki mija dobrych kilkanaście godzin, a nawet wówczas często zdarzają nam się spektakularne wtopy i że momentalnie jesteśmy karani przez grę za każdy błąd. Właśnie dlatego czujemy tak cholernie wielką satysfakcję, gdy już ogarniemy. Kiedy w końcu zaczniemy częściej trafiać niż nie trafiać w łeb naszego celu po wybiciu się w powietrze. Kiedy będziemy już perfekcyjnie unikać ataków przeciwników, albo chociaż prawie perfekcyjnie. Kiedy w krew wejdzie nam ciągłe zmienianie pozycji na polu bitwy i na przykład wykorzystywanie zwisu leniwca, by wyczekać, aż nasz cel się zbliży. Kiedy zaczniemy biegać po ścianach i ze ścian atakować skołowane potwory. Kiedy opanujemy już wszystkie kablobakowe umiejętności bojowe, inne dla każdej broni. Wtedy naprawdę poczujemy, że tego dokonaliśmy. Że tylko dzięki naszemu uporowi staliśmy się niesamowicie potężni, a wszystko to, co wyczyniamy w powietrzu, jest wyłącznie zasługą naszego skilla.
Więc kablobaki. Kablobaki definiują Rise i wynoszą tę serię na zupełnie nowy poziom. Ale świetne są też kolejne nowości, jak choćby mocno wertykalne, pełne sekretów i zakamarków mapy, po których możemy się dowolnie przemieszczać, właśnie za pomocą kablobaków, albo kumpsy, czyli nasi nowi psi towarzysze, na których grzbietach możemy znacznie szybciej się po mapie przemieszczać, które potrafią nawet driftować, no serio uwielbiam to robić, i na których jadąc, nadal możemy wykonywać różne czynności, jak wcinanie prowiantu zwiększającego nasz pasek staminy, picie mikstur czy ostrzenie stępionej broni. Ale w Rise ujeżdżać możemy także same potwory i to jest kolejna olbrzymia nowość. Otóż gdy uda nam się odpowiednio wymęczyć potwora, ten pozwala się na chwilę dosiąść, a wówczas możemy atakować nim inne potwory albo na przykład kazać mu trzaskać głową w ścianę, żeby go osłabić. Nie jest to szczególnie skomplikowane, ale wygląda spektakularnie, daje masę uciechy i stanowi miłe urozmaicenie podczas długich walk. Jeżeli chodzi o mapy i ich przemierzanie, to sporą zmianą względem poprzedniej części jest to, że nie tropimy już potworów. Nie musimy tego robić, bo od samego początku widzimy na mapie, gdzie jakiś stwór się znajduje. O proszę, tu jeden, a tu drugi, no. Ktoś powiedziałby, że to krok wstecz, ale ja uważam, że tropienie w World i tak szybko stawało się nudne, a zamiast tego mamy w Rise coś lepszego. Oto na mapach latają małe duchoptaszki, które zebrane dają nam różne bonusy, w zależności od tego, jaką bransoletkę Flory obecnie nosimy. Są też inne zwierzątka zwiększające nasze statystyki, co w połączeniu z rozsianymi po mapach zasobami powoduje, że zmierzając do naszego celu na ustawkę, staramy się obierać jedną z ustalonych już wcześniej optymalnych i maksymalnie wzmacniających nas tras. No i jakoś przedziwnie nie nudzi się to nawet za setnym razem. Ale mam wrażenie, że chyba za mało powiedziałem wam o największej atrakcji Monster Hunter, czyli o potworach. No bo wiecie, Monster Hunter. Jeżeli nigdy wcześniej nie mieliście kontaktu z serią, będziecie urzeczeni tym, jak wspaniale zaprojektowane, wymodelowane i animowane są te stwory. No bo do licha. Wyglądają, poruszają i zachowują się tak, jakby faktycznie były żywe. I co my tu mamy? Poza wszelkiej maści klasycznymi wiwernami, raptorami czy quasi-tyranozaurami, są tu więc wielkie, pokryte kamieniami pancerne bestie. Piekielnie szybkie, jakby hybrydy drapieżnych kotów i gadów, wielkie, białe, brzydkie, no, cokolwiek to jest, czy zwijające się w kulkę pancerniki. Z zupełnie nowych potworów natomiast najbardziej przypadł mi do gustu ptako jakby małpowaty bisianten, poruszający się w taneczny, nieprzewidywalny sposób i ciskający w nas owocami, wyposażona w długi, ostry dziób i ochronny kołnierz, piękna ptasia wiwerna Aknosom, czy nurzający się w błocie i błotem atakujący lewiatan Almudron, z którego można stworzyć absolutnie zjawiskowy pancerz, polecam. No i jest też oczywiście znany z okładki Diablo Szybki Magnamalo i jeszcze 5 innych nowych potworów, których w sumie jest 35. I oczywiście każdy zachowuje się całkiem inaczej, ma zupełnie inne, słabe i mocne punkty i wymaga diametralnie odmiennego podejścia. A przecież jeszcze w tym miesiącu w Rise pojawić ma się nowy, choć znany z poprzednich części potwór, Chameleos, a potem jeszcze kolejne i wszystko to w ramach darmowych aktualizacji, no żyć nie umierać. Co jeszcze? Koop. Nie ma lepszej gry do koopa niż dowolny Monster Hunter i nie inaczej jest w przypadku Rise. W pojedynkę poluje się fajnie, ale w koopie ta gra staje się tak z 3 razy fajniejsza, a przecież i tak jest już absurdalnie fajna. Najlepiej gra się oczywiście z kumplami lub sympatią, ale nawet z losowymi graczami jest sympatycznie, a dzięki działającej infrastrukturze sieciowej, co nie jest takie oczywiste, bo w przypadku World na premierę było ciężko, nie ma z tym większych problemów. Poza tym setki najróżniejszych i najcudaczniej wyglądających broni i zbroi, dzięki którym zawsze mamy cel, do którego realizacji dążymy. Tryb Furii, czyli taki tutejszy Tower Defense, niezbyt natchniony, ale w małych dawkach stanowiący sympatyczną odskocznię, setki małych sekretów i smaczków, jakimi wypełniona jest gra, i orientalny klimat wioski Kamura, jeszcze bardziej podkreślający już i tak wyjątkowy charakter tej części.
惑わしざなう子守歌。永遠の眠りの子守歌。
Nie mógłbym też nie wspomnieć o tym, jak dobrze Rise wygląda i działa, bo sami widzicie, że może grafika jest nieco szarobura, a obraz może i nieco rozmyty, ale wobec ogromu detali, jakimi wypełniony jest świat gry, pieczołowitości, z jaką wykonane są wszelkie modele i w końcu tego, jak fantastycznie wyglądają stwory, nie ma to żadnego znaczenia. To jest gra na Switcha, konsolkę przestarzałą od dnia premiery, a wygląda wcale nie dużo gorzej niż World na konsolę poprzedniej generacji i PC-ty. A przy tym chodzi szokująco wręcz stabilnie, nieco zwalniając tylko gdy gramy w multi, a na ekranie dzieją się dzikie rzeczy, ale nawet wtedy nadal jest znośnie. No, osobiście nie kojarzę gry, która wyglądałaby i działała na Switchu lepiej niż Rise. Tak w doku, jak i w trybie przenośnym. Capcom dokonał cudu. I tak naprawdę gra ma tylko jedną, jedyną, naprawdę poważną wadę. Jest za łatwa. Większość potworów udało mi się ubić za pierwszym podejściem, czasem tylko nieco bardziej się pocąc i nawet niespecjalnie przykładając się do doboru odpowiedniego ekwipunku. Po prostu wszystkie nowe możliwości w Rise, jak kablobaki, ujeżdżanie potworów czy kumpsy, powodują, że dużo łatwiej jest nam kontrolować sytuację na polu walki, oczywiście przy założeniu, że w ogóle te nowości opanujemy. Znaczy przez pierwszych 50 godzin, które jak się okazuje są tylko samouczkiem wymierzonym w taki sposób, by nie odrzucić od gry tych osób, które dotąd jeszcze z Monster Hunterami nigdy nic. Bo potem zaczyna się brutalna rzeź. W jednej chwili, od kiedy wejdziemy na szósty poziom zadań w centrum, kończy się sielanka i bez porządnej broni, zbroi z precyzyjnie dobranymi skillami pasującymi do naszego stylu gry i przede wszystkim opanowania na poziomie co najmniej zadowalającym wszystkich kluczowych mechanik gry, nie mamy czego w Monster Hunter Rise szukać. Potwory atakują szybciej i bardziej zaciekle, zadają dużo większe obrażenia, a same mają odczuwalnie więcej życia. Tyle dobrego, że nadal można robić i powtarzać zadania niższego poziomu i dzięki nim przygotować się na wyższy. I to jest piękne. Więc właściwie to chyba jednak poziom trudności wcale nie jest kłopotem. A, niektórzy uważają jeszcze za wadę brak fabuły, no i faktycznie nie ma jej, ale ja uważam, że to akurat dobrze, bo przynajmniej nic nie odwraca naszej uwagi od tego, co najważniejsze, czyli walki, grindu i walki. <laughs> Niektórzy to są dziwni, lol. Brak fabuły też mi kłopot. Jest tak, no macie rację, jest tak, nie będę zaprzeczał. Jestem rozentuzjazmowanym recenzentem. Miałem nadzieję, że Rise aż tak mnie nie wciągnie i że uznam go za po prostu dobrą, ale niewybitną gierkę, no ale nie. Wessało mnie w Rise totalnie. Gram w Rise codziennie od premiery i mam ochotę grać teraz dalej, gdy piszę do was ten tekst. Bo to jedna z najlepszych i najładniejszych gier na Switcha. Jedna z najlepszych gier, jakie się ukazały w tym roku tak w ogóle, najlepszy Monster Hunter, jaki dotąd powstał i pierwsza część tej serii, która wciągnęła mnie aż tak i w której nawet zacząłem co nieco ogarniać. Ma jakieś tam nieznaczące wady, opiera się na grindzie i nie jest dla każdego, jak w sumie każdy Monster Hunter, ale nie zmienia to faktu, że moim zdaniem Monster Hunter Rise zasługuje na najwyższe zagrajnikowe odznaczenie, czyli złotą raciczkę.
No, to moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o Monster Hunter Rise, czy ktoś już gra albo planuje zagrać, a jeżeli podobał wam się ten film, to pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!